To chyba były najdłuższe wakacje w moim życiu.
Wiesz, co sobie pomyślałam? Że nie pamiętam tak długich wakacji.
No podaj, podaj!
W ogóle, w co się ubierzesz, jak już wyjdziesz do ludzi?
No jak to w co? To co mam w szafie.
Jesteś pewien, że się w to zmieścisz? Po tej kwarantannie?
No daj spokój, no na pewno się zmieszczę.
No nie wiem, ja bym sprawdziła. Nie chcesz się chyba dowiedzieć po fakcie.
No ty chyba masz rację. Nie chcę.
Działa zawsze tak samo.
Nie no, miała rację, no. Kwarantanna zrobiła swoje.
I tyle z mojego letniego opalania się. A miałam taki piękny plan. Wyjść do ludzi pięknie opalona. Wszyscy by mnie pytali, gdzie to ja byłam. Majorka, Karaiby i te sprawy. No cóż, pogoda nie dopisała, to może samoopalacz mi pomoże.
Za 10 minut Co ty robisz?
Opalam się.
Co? No, <laughs> nie no, widzę. Za 10 minut kolacja.
No dobrze, zobaczmy, jak to wygląda. O nie! Zdjęcie tego zajmie mi więcej niż 10 minut. Michał!
No dobra, no ale to już ostatnia mapa, no. Nie chcę już zarywać nocek. Od jutra wracam do życia. Ej, no panowie, ale gdzie wam się tak śpieszy? No przecież dopiero północ, tak? Następna okazja będzie pewnie dopiero w następne wakacje, no. Dawajcie ostatnia mapa. Halo? Halo? Słuchaj, bo ja tak sobie pomyślałem...
Puka się.
Okej.
Proszę.
Słuchaj, bo ja tak sobie pomyślałem, że mamy w sumie tyle zdjęć z tych wakacji, a nawet żadnego nie zobaczyliśmy. A wiesz, to będzie takie domknięcie lata, nie? Chcesz zobaczyć?
Mhm. No, pokaż.
No to akurat mi nie wyszło, no.
No, chyba nie.
Ej, co jest?
Urodzony fotograf widzę.
Nie wierzę. Ej, ale w sumie skoro nie mamy żadnego zdjęcia, to teraz sobie możemy zrobić.
No, myślisz, że to dobry pomysł? Dawaj.
No to co, ciach. Uwaga. <sighs> Nowy rok, nowe możliwości. No ale też nowa pula nieprzygotowań do zajęć. Ciekawe, czy zmienili system nieprzygotowań po tym wszystkim. No dobra, ale na co ja je wszystkie wykorzystam? No z Polaka to wszystkie trzy od razu w pierwszym tygodniu, wiadomo. Przez wakacje nie przeczytałem żadnej z 5 zadanych książek. O! A pod koniec września na streamingi wchodzi Atak Zmutowanej Ważki 5. No to wezmę nieprzygotowanie z matmy.
Co ty tak przeglądasz od 15 minut? Liczysz, ile dni ma rok?
Nie, znaczy to sobie chcę zobaczyć, kiedy są matury w tym roku, o.
Aha.
Kiedyś nad morzem było fajnie. Ciepło.
Tłumy ludzi.
No. Te maszyny do grania.
Co ty się taki sentymentalny nagle zrobiłeś?
Mówi się sentymentalny. Sentymentalny. Ej, dobra, no nieważne jak się mówi, no. Ej, właśnie. A może byśmy zagrali w Cymbergaja? Wiesz, tak żeby zaliczyć choć jedną wakacyjną rozrywkę.
No, ale jak?
Jak to jak?
Chociaż w sumie.
Mm?
Okej. I co masz?
Gotowy.
Jesteś gotowy?
Gotowy na to, aby zamknąć lato i z tobą wygrać.
Ej, poczekaj. Musimy doprecyzować tą grę. Jak to ktoś ma w ogóle wygrać, jak nie mamy bramek?
No, masz rację.
No.
To wiem, zróbmy tak. Załóżmy, że ja wygrałem.
O, nie, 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 mój drogi.
Co nie? No dlaczego nie, no?
Nie, nie ma takiej opcji.
<laughs>
O.
O, teraz to była zacięta walka.
No, teraz na pewno się nie spóźnię. A ty co?
Co? No idę korzystać z ostatnich dni wakacji.
Tylko się nie połam.
Wiesz co? Przez całe wakacje się nie połamałem, teraz mam się połamać, daj spokój. A ty co?
Jak to co? Idę na ostatnią wakacyjną imprezę. Jak przyjdę, to ci powiem, jak było.
Nie chcę. Wolę poczytać książki niż chodzić na imprezy, bo zaraz się zaczyna szkoła i ja nie mam czasu na imprezy.
Co? Hmm?
Nic, wiesz, chcę sobie przypomnieć rozwiązanie zadania, żeby zabłysnąć na matmie. Jeżeli Adrianna ma aż 7 kapsli, jednego dała Natalii, dwa dała Rafałowi, a Maćkowi nie dała żadnego, to ile kapsli ma Adrianna? Wiesz? A jeżeli wy wiecie, to koniecznie dawajcie znać w komentarzu, a prawidłową odpowiedź poznacie już w następnym odcinku. Do zobaczenia!
Trzymajcie się.
Dzięki za oglądanie.
Subskrybujcie kanał!
Koniecznie zobaczcie nasz poprzedni odcinek.
Żeby dowiedzieć się, czy dostają drugą szansę.